Witam w Fallout 2. Jeśli zastanawiasz się, czemu robię poradnik do 26-letniej gry, to odpowiedź jest bardzo prosta. Fallout 2 to najlepszy RPG, jaki kiedykolwiek powstał. Czemu nie jedynka? A bo moja osobista przygoda z serią zaczęła się właśnie od dwójeczki. Było to dokładnie w lipcu 2000 roku, kiedy to pełna wersja Fallout 2 była dołączona do CD Action. Zaczynam od dwójki, bo ma sporo usprawnień względem poprzedniczki. Tym samym uważam, że jest najlepszą pozycją do rozpoczęcia swojej przygody w tym uniwersum. W porównaniu do oryginału, fabularnie straciła trochę na mroku, powadze i uczuciu beznadziei, ale gra się w nią przyjemniej. A scenariusz wciąż stoi na niesamowicie wysokim poziomie. Poziomie, z jakichś bliżej niewyjaśnionych przyczyn, niedostępnym dla dzisiejszych właścicieli marki, którzy zrobili z Fallouta kretyńską strzelankę z dylematami moralnymi rodem z Poczytaj mi mamo. Zaczynamy, bo nie ma czasu. Po kliknięciu na nową grę, pojawia się ekran z trzema predefiniowanymi postaciami do wyboru. Zdecydowanie odradzam granie nimi. Ale warto zerknąć na nie, żeby zobaczyć, czemu to kiepski pomysł. Do wyboru mamy Narga, wioskowego głupka, Mingana, starego złodziejaszka i cziste, prowincjonalną laweciarę. O ile w Fallout 2 nie ma klas postaci jako takich i w trakcie rozgrywki można pójść w zupełnie innym kierunku rozwoju, to warto mieć na uwadze na początku, w jakim stylu chcemy grać. Niestety, predefiniowane postacie nie nadają się do maksymalizacji dostępności ścieżek, jakie oferuje gra. Dlatego teraz klikniemy sobie w tworzenie własnej postaci od zera. To jest arkusz kreacji postaci. Tak się to robiło 26 lat temu. Żadnych umilaczy, poza opisami i graficzkami w prawym dolnym rogu. Tylko atrybuty, umiejętności, cechy oraz statystyki. Ale spokojnie, nie musisz być profesorem matematyki, żeby to ogarnąć. Z lewej mamy listę 7 głównych atrybutów. Siły, percepcji, wytrzymałości, charyzmy, inteligencji, zręczności i szczęścia. W angielskiej wersji gry ich pierwsze litery układają się w skrót special. W polskiej w spewuchizes, co już nie brzmi i nie wygląda tak fajnie. Z prawej mamy umiejętności. Kiedy grałem pierwszy raz, wybrałem same głupoty typu broń energetyczna i ciężka, zapominając, że zaczynamy przygodę na polu namiotowym półdzikich tubylców, dla których szczytem technologii są naostrzone patyki. Warto więc mierzyć siły na zamiary i wybrać umiejętności, które nam ułatwią początki i nie sprawią, że potyczka ze zmutowaną mrówką będzie bitwą rodem z bossem z Dark Souls. Na ten moment moim zdaniem najlepiej jest zainwestować w umiejętność bojową, która nie wymaga znajomości obsługi żadnej broni ani nie wpędzi nas w koszty związane z amunicją, z którą na początku przygody bywa różnie.
Następna umiejętność, która dosłownie otworzy nam wiele drzwi, to otwieranie zamków. Ostatnią umiejętnością niech będzie retoryka. Bo czasem szybciej jest kogoś przekonać do swoich racji, niż wymordować wszystkich wokoło. Teraz musimy wybrać dwie cechy naszej postaci. Ja wybieram zawsze Gifted, po polsku zdolniacha, co zwiększa wszystkie atrybuty o 1, kosztem początkowego poziomu umiejętności i paru punktów rozwoju przy awansowaniu. Wszystko to się nadgoni z czasem. Teraz pokombinujemy chwilę przy atrybutach. Szczęście jest potrzebne tylko do lepszych szans na krytyki oraz jajcarskie spotkania podczas podróży, czyli jest zbędne. Potem profitem uczynimy wszystkie nasze ataki krytycznymi, tak czy siak. Dla nas najważniejsza jest zręczność, bo daje bonusy do punktów akcji. Inteligencja, bo daje bonusy do punktów umiejętności do rozdysponowania przy awansie. Charyzma, bo będziemy dużo gadać i przekonywać, a chcemy być złotoustym skurwysynem. Oraz percepcja, bo musimy dostrzegać ciekawe rzeczy w dialogach oraz przyda się, gdy pod koniec przebranżowimy się na snajpera. Teraz tylko pykniemy sobie cechę small frame, po polsku drobna postura, która od tak da nam +1 do zręczności. I voilà, gotowe. Postapokaliptyczny krasomówca, łamane na mnich Shaolin, łamane na ślusarz całodobowy. Przy takiej konfiguracji chyba oczywiste jest, jak się nazywa. Oto nowy bohater pustkowi, Jet Li. Imię nie ma absolutnie żadnego wpływu na rozgrywkę. Chyba że grasz kobietą, wtedy koniecznie nazwij ją Buffy. Podziękujesz mi potem. Wiek podobnie to tylko kosmetyczne ustawienie. Ciekawostka, kiedy zaczynałem grać w Fallout 2, to mojego wieku nie dało się wybrać. Teraz to jest ostatnia możliwa opcja do wyboru. Warto rzucić okiem ostatni raz, czy wszystko jest jak należy, i zaczynamy naszą przygodę na pustkowiu.
Come in, chosen one.
Wejdź, dziecko przeznaczenia.
There are things you must know.
Są rzeczy, które musisz wiedzieć.
The village is dying.
Wioska umiera.
The signs are everywhere.
Oznaki są wszędzie.
Withering crops.
Marniejące plony.
Dying Brahmin.
Zdychające bydło.
Sick children.
Chore dzieci.
There is hope, however, a slim hope that few know of.
Istnieje nadzieja. Choć jest niewielka. I tylko niewielu o niej wie.
The old discs speak of an item called the Garden of Eden Creation Kit.
Stare dyski mówią o przedmiocie zwanym generatorem ekosystemu cudownej krainy.
It is said it can bring life to the wasteland.
Mówi się, że może on tchnąć życie w pustkowie.
This will be your quest, if you prove yourself worthy.
To będzie twoje zadanie. O ile podołasz próbie.
For that proof, you must first journey to the Temple of Trials.
Dlatego udasz się teraz do świątyni.
If you survive, come back to me.
Jeśli przeżyjesz, wróć do mnie i porozmawiamy więcej.
We will talk more. Our life is in your hands, chosen one.
Nasze życie jest w twoich rękach, dziecko przeznaczenia.
Prove yourself. Find the Gek.
Udowodnij swoją wartość, znajdź Geka, wybaw nas ode złego.
Be our salvation.
No i tak wygląda Fallout 2. Graficznie ta gra starzeje się jak wino. Sterowanie jest bardzo proste. Wszystko można robić samą myszką. Jest parę przydatnych skrótów na klawiaturze, ale jeśli cierpisz na poważne lenistwo albo nie masz jednej ręki, to poradzisz sobie i bez tego. Kiedy kursor jest czerwonym heksem, to jesteś w trybie poruszania się. Prawym kliknięciem zmieniasz tryb kursora na kontekstowy. Możesz wtedy wchodzić w interakcję z postaciami, przedmiotami lub otoczeniem. Spróbujmy teraz zagadać do tego ziomka. To jest piękne w starych RPGach. Są jak interaktywne książki. Pomimo rozbudowanej oprawy graficznej, wciąż duża część gry opiera się na tekstowych opisach i zostawia wiele dla wyobraźni gracza. Nie do pomyślenia w 2024 roku. Za dużo tutaj nie zdziałamy, ale warto zwrócić uwagę, że już w tym dialogu z gostkiem pilnującym, abyśmy nie wrócili do wioski przed ukończeniem samouczka, jest więcej treści niż we wszystkich nowych Falloutach razem wziętych. Jeśli się bawisz w speedruny, to możesz go zabić, a po ukończeniu świątyni czeka cię wiadomość, że zjebałeś sprawę, a gra się skończy.